Aniołem dobroci nazywano w tygodniku sochaczewskim młodą, prężną panią dyrektor Domu Pomocy dla Osób Starszych, Chorych i Niepełnosprawnych. Inny tytuł, Ekspres Sochaczewski napisał o tym domu Dom Zły pod Sochaczewem. Działy się tam od pięciu lat rzekomo, bo to nie jest jeszcze zakończona sprawa, sceny jak z filmów grozy. Tak opowiedzieli mi świadkowie i ofiary tych wydarzeń.
Ja mówię, dlaczego mam tyle pieniążków? A pan, bo pan ma potrącenie za leki.
Tak mało. A to potrącenie... A potrącenie za, za leki było bezprawnie potrącane?
Mi się wydaje, że tak. A jak odeszli tamte i przyszła nowa załoga, to mam dwieście złotych na rękę.
Już nie ma pan tych potrąceń na leki?
Nie.
Pani księgowa mnie gówna oszukana pięćset złotych nie wypłaciła.
Mówi, ja, nie, ja wzięłam do, od ciebie twoje pieniążki i mówi, tobie zwrócę. A ja mówię, to ja pani coś powiem. Jeżeli jeszcze raz pani weźmie moje pieniądze, to będziemy z prokuraturą rozmawiać.
Księgowałam depozyt, gdzie była wypłata tysiąc złotych z konta mieszkańca i był podpięty paragon za zakup kurtki w ekskluzywnym sklepie w Sochaczewie. Kurtka dla mieszkańca za tysiąc złotych.
A ten mieszkaniec miał tę kurtkę na sobie kiedykolwiek?
Nie.
Paragon za stringi dla babci, ekskluzywna bielizna, seksowna podobno, została zakupiona. Nie wiem, czy ta pani z niej korzystała, ale taki zakup dostała.
Kto nosił te stringi rzeczone? Na które faktury były?
To, to znaczy pani dyrektor wysłała pracownika socjalnego po zakup stringów.
A który to pracownik socjalny?
No, akurat już nie pracuje teraz.
Mhm. To może wymyślił to, bo aż mi się nie chce wierzyć.
Już jest. Nie wymyślił, nie wymyślił, bo ja byłem świadkiem, bo weszłem do sklepu. Jeszcze mnie właśnie pytała się, czy, czy takie będą.
Czy ładne, czy różowe ładne?
Tak, tak, tak.
Jakie te stringi były? Ładne? Podobały się panu?
No, <laughs> wie pani, mnie się podobały. Nie wiem, jak, jak komu innemu, no ale...
Ta pani dyrektor to była bardzo ładna kobieta.
Oni potrzebowali głupich i ciemnych, żeby nic nie mówili.
A pani płacze dlaczego?
<laughs> Boję się, tak.
Boi się pani, pani, pani brała udział w tym, w tym oszustwie?
Dużo by... Byłam zmuszana do robienia wielu rzeczy, których nie powinnam robić. Musiałam mieszkańcom zasłaniać, jaka kwota jest wypisywana. Mieszkaniec chciał pięćdziesiąt złotych i y, kazała mi dopisać, bo na przykład były imieniny pani dyrektor, tak? Więc ja musiałam od mieszkańców po dziesięć, po dwadzieścia złotych więcej y, pobrać, tak?
Dopisywać, pobrać.
Żeby kupić kwiaty i prezent dla pani dyrektor, bo ona sobie życzyła y, prezenty na urodziny i na imieniny.
Na przykład na ostatniej imieniny dostała pani dyrektor złoty łańcuszek z zawieszką.
Z jaką zawieszką? Co prze...
Złotą. Z bozią.
przedstawiał?
Z bozią.
Z Bozią.
Mhm.
Rozmawiałam z panią główną księgową na ten temat, to pani główna księgowa mówi tylko cicho, cicho, tak musi być.
Księgowa się też bała. A skąd płynęły te dyspozycje?
Księgowa była członkiem grupy, która wyprowadzała te pieniądze. Rozmawiałam kilkakrotnie z panem wicestarostą, który tutaj był, tak jak mówię, jest osobą odpowiedzialną za tą placówkę, to nigdy nie chciał słuchać tego, co my mieliśmy do powiedzenia.
Ale co, w końcu się dowiedział, co chcieli.
Dowiedział się od pana Ziętary.
Pan Ziętara wreszcie się zdecydował i pojechał, tak?
Tak, tak.
O lewych etatach powiedziałem, o których wiedziałem o części lewych etatów, których po prostu były pobierane pieniądze, a nigdy te osoby nie były w pracy, tak?
Dwoje dzieci pani kadrowej, która tu pracowała, kuzynki pani dyrektor i syn pani głównej księgowej.
Policjanci mieli pełne ręce roboty przy tym aresztowaniu. Wy pamiętacie ten, dni, te, te, ten dzień aresztowania?
Bardzo dobrze pamiętam.
Tak.
Przez wiele godzin z domów, wy, z domów tych osób tutaj zatrudnionych w dyrekcji wynosili e, sprzęt R T R, zmywalki, lodówki, pralki, buty, ubrania markowe. Że to wszystko trwało, że to
No ja też na policji właśnie się dowiedziałam, że, że straszne zasoby były chemii.
Panie musiały tutaj, żeby się utrzymać na stanowisku pracy jako sprzątaczka, musiły przynosić swoje płyny.
z domu.
Swoją chemię, tak.
Tak.
A i to z, swoją z domu pani różne...
No, zdarzało się, że tak, osobiście przynosiłam.
Policjant powiedział, wie pani jakie, mówi, czy pani się wylicza z tego proszku, co pani dostaje? No ja muszę. Kombinuję tak, że musi mi starczyć.
Albo z domu pani przynosi.
To wie pani co? Mówi, ile tam, mówi, jest towaru, to starczyłoby pani pewnie na pięć lat.
Pani powiedziała, że musiała prać na sto dziewięć osób, a dom jest y, przeznaczony na, na dziewięćdziesiąt dziewięć, więc tu się wynika z tego, że dziesięć osób było poza programem.
Na dziewięćdziesiąt dziewięć.
I pieniądze za te dziewięć czy dziesięć osób nie wpływały nigdzie, tylko były no, zabierane po prostu.
Podobno policja znalazła całe góry mięsa, no to po co im to było?
No my się, ja się też czasami zastanawiałam, w, w jakim celu po prostu takie ilości są im potrzebne.
Panie mają duże rodziny.
To wszystko przybrało takie rozmiary, że naprawdę nie mogliśmy uwierzyć w to wszystko, no, że tyle aż można. No.
Bilety lotnicze. Wyście to czytali w ogóle?
Bilety do Dubaju i pani dyrektor za trzy czy pięć dni miała wylatywać do Dubaju i panom policjantom mówi, ja, nie możecie mnie zamknąć, bo ja lecę do Dubaju tam za kilka dni, ja już nie pamiętam w tej chwili, yy, jak to wygląda.
Mhm. I, i nie zamknęli jej?
Nie no, wtedy ją zamknęli, siedziała dwa miesiące i tam ileś dni, tak. Na przykład
A w dwa tysiące trzynastym roku, jak wynika ze sprawozdania finansowego, na odzież zostało wydane ponad sto dwadzieścia tysięcy. Na odzież dla rzekomych mieszkańców, rzekomo dla, dla mieszkańców.
e, samych garniturów było wybranych za czterdzieści tysięcy.
Garniturów. Ja brałem udział w takim procederze, że zawoziłem trzy osoby, trzy pracownice D P S-u na cmentarz. Na cmentarz, a dostały przy, polecenie, aby pięćdziesiąt starych wiązanek przywiozły. Czyli z grobów mieszkańców. Jak brakowało z grobów mieszk-, mieszkańców, one się tak bały, musiały te trzydzieści czy pięćdziesiąt, ile, jakie miały polecenie, tak? Więc wybierały ze śmietników, które tak, stare, te plastikowe.
Wiązanki stare.
Jeżeli brakowało, przychodziły do mnie pani Ewa i mówi, co ja mam zrobić, panie Staszku, jak nam brakuje jeszcze pięć.
Wiązanek.
Tak, to ja sam idiota mówię, no to weźcie jakoś po cichu z grobów, jak będziecie miały kłopoty. Czyli z innych grobów, w ogóle z obcych grobów, tak?
A po co tem, komu były stare wiązanki?
Po to, że były tu myte na podwórku tu i były wożone na Wszystkich Świętych na cmentarz.
A do, dla kogo? Dla kogo?
Dla zmarłych mieszkańców tego domu, żeby nie były puste groby.
Pracownicy byli oszukiwani w wypłatach premii i nagród. Były po prostu premie podpisywane in blanco, podpis złożony, pokwitowanie kwoty, której żeśmy nie widzieli. Ja dostawałem, na, załóżmy, trzydzieści złotych i później pobierając R M U E było dopisane tysiąc, tysiąc, to jest miesięczne rozliczenie do, do ZUS-u.
Co to jest ermuła? Do zusu. Patrzył pan, że pan ma nagrodę w wysokości?
Tak. tysiąc pięćset złotych.
A dostał pan?
trzydzieści.
Ja dostałam na przykład tam pięćdziesiąt złotych, to premia, a ja po, później patrzę na policję i pokazuje dziewięćset coś złotych.
Miesięcznie? Dzień dobry pani. Czy jest pani dyrektor? Tak, Dziękuję bardzo. Dzień dobry pani dyrektor.
Proszę bardzo. O, dzień dobry.
Witam panią serdecznie.
Bardzo mi miło panią.
Wie pani co? Szukam pani Justyny.
Nie ma. Pani Justyna jest na zwolnieniu.
Aha. Jestem zdziwiona, że pani z zarzutami, która siedziała w więzieniu, została pani przydzielona jako siła fachowa do dzieci tym razem.
To znaczy ja powiem pani tak. Pani, pani była dyrektor D P S-u i jest z wykształcenia pedagogiem.
Justyna.
Ma pełne kwalifikacje pedagogiczne.
Hmm. Bez zarzutu absolutnie.
Studia i w ogóle tak.
To miła osoba jest jakaś, bo tu wy- wygląda, że bardzo, bardzo atrakcyjna blondynka.
Wszystko. Ja, no nie jest już taka atrakcyjna w tej chwili po tych wszystkich przejściach, <laughs> gdybyście państwo, gdybyście państwo zobaczyli.
No domyślam się.
Ale y, pani ta pracowała ze mną półtora roku na początku, bo ja w dwa tysiące pierwszym roku przyszłam. Jej nie było tu u nas dwanaście lat, bo dwanaście lat była na urlopie bezpłatnym. Zrezygnowała z urlopu bezpłatnego, że przychodzi do mnie do pracy. Ja nie mam żadnych podstaw, żeby jej nie przyjąć.
Podstaw.
Jedyną podstawą dla mnie to będzie wyrok.
To jest wasza pani dyrektor i pan prezydent kraju.
Tak.
A w, a w środku stoi inna pani.
Ktoś przeszkadzał.
I co, i to przeszkadzała ta osoba?
Tak.
Te wszystkie osoby, które tu były, przeszkadzały i zrobiony, zrobiony został taki fotomontaż.
I kto to zrobił coś to?
O.
I wtedy w bli... No ale to wyraźny fotomontaż jest. Ale
I takowe zdjęcie w publicznym miejscu, wielkie, wielkie takie, wisiało, zostało zdjęte wczoraj bodajże, żeby zachować ewentualnie do prokuratury.
Na holu. Myślę, że to chodziło o budowanie swojego wizerunku.
biedny. Przeciwko mojej mandantce prowadzone jest postępowanie przygotowawcze przez prokuraturę okręgową w Płocku i y, korzysta z prawa domniemania niewinności. Jako osoba niewinna powinna być y, przy, przez wszystkich państwa tutaj zgromadzonych tak traktowana. Zamierzam także złożyć po, stosowne pozwy o ochronę dóbr osobistych przeciwko osobom, które podają informacje nieprawdziwe na temat mojej mandantki. Inna kancelaria pisze w trzech punktach. Po pierwsze, mój mocodawca, czyli pan wicestarosta, któremu podlegał ten dom, uważa, że organem właściwym jest sąd i prokuratura i że nic nam do tego właściwie. Nagonka prasowa oraz próba imputowania mu zachowań i działań sprzecznych z prawem w zakresie rzekomego braku nadzoru nad działalnością Domu Pomocy Społecznej nie opiera się na faktach. Po trzecie, wreszcie, zastanawiające jest wzmożenie zaangażowania mediów tym domem przed wyborami samorządowymi. Czyli jestem...
Ja się zajmowałam dużo wcześniej.
A pani pisała dużo wcześniej o tym.
Dużo wcześniej, nie było wówczas okresu przedwyborczego. Straszył, że mnie zniszczy, jak będę o tym pisać.
Ta sama kancelaria, czy sam pan?
Pan osobiście, pan wicestarosta, przez telefon, przez telefon powiedział, że przestanę pracować, wystąpi do sądu, zrobi wszystko, co tylko się da.
W jakim, w jakiej formie, jeśli wolno zapytać? I wystąpił, jak dawno to...
Nie, nie.
Ale mamy też e, miłe kontakty. Burmistrz e, Sochaczewa, miasta Sochaczewa, e, pan burmistrz Piotr Osiecki, pisze do mnie bardzo mile. Szanowna pani, nie może wziąć udziału, ale jest wiernym widzem. Bardzo dziękuję w miłych słowach i wyraża zadowolenie i wdzięczność, że pani redaktor zajęła się niezwykle bulwersującą sprawą. Kilka razy wyrażałem zaniepokojenie drastycznym wzrostem cen utrzymania pensjonariuszy w D P S-ie, kiedy w roku od tysiąca ośmiuset w jedenastym roku do trzech i pół tysiąca W minionym roku. I zauważa, że śledztwo prokuratorskie trwa już osiem miesięcy, a rzeczona dyrekcja, jak rozumiem, pracuje na innym stanowisku.
Byłem w Sochaczewie w tej sprawie pierwszy raz ósmego lutego, a więc nie ma to nic wspólnego, nie, nie ma nic wspólnego to z
Mhm. A ja byłam w grudniu.
Pani była przed aresztowaniem, pan po.
polityką. Nie, nie ma, nie ma to nic wspólnego z polityką i z wyborami w związku z tym.
Tak.
To ja pani powiem, co ludzie mówią, tak? I to będzie bezpiecznie, jeżeli chodzi o procesowe.
Myśli pan, że to nie jest z magla, że panu wypada, a mnie wypada słuchać?
Proszę pani, no ale jeżeli, jeżeli każdy w Sochaczewie wie, że generalnie rzecz biorąc pan Janusz Ciura, wicestarosta, wiedział, jaka jest tam sytuacja, e, informował starostę, który się nazywa Tadeusz Koryś.
Mhm.
Jeżeli ludzie wiedzą, że, że jeżeli ludzie wiedzą, że generalnie rzecz biorąc ci ludzie rządzą tym powiatem, jeżeli ludzie wiedzą, że pan Orliński jest wójtem gminy Sochaczew i że ta grupa ludzi od początku o tym wiedziała i nic nie...
Rzeczywiście te nazwiska się powtarzają. Ale cóż by taka grupa ludzi miała do pani dyrektor
Pani redaktor,
Proszę, proszę, proszę,
Ale oni...
i pięć, pięć...
pani redaktor.
proszę pani, no ale jak pani, jak pani, jak pani widzi, na tych zdjęciach są na przykład pracownicy starostwa, co oni
Mówi, że tworzy się parasol ochronny.
Tak.
tam robią? A chciałem się zapytać, a pani dyrektor, a proszę pani, okej, no to jak pani będzie adwokatem diabła, to niech pani diabłu wy, wytłumaczy, po co pani dyrektor ośrodka garnitury?
No otwierają dom. Ja muszę się zabawić w adwokata diaboli.
Chodziła w garniturach, tak?
Oj, tam garnitury, stringi.
W związku, w związku z tym, w zwią, w związku z tym, proszę pani, sytuacja jest taka, to jest skandal, żeby społeczeństwo sochaczewskie wiedziało generalnie, bo tak mówi, kto potencjalnie może za tym stać, bo to jest skandal.
Tak.
Czy wiedział pan od pana z powiatu, że dzieje się nie najlepiej w państwie duńskim, czyli w państwie sochaczewskim?
W państwie duńskim nie wiedzieliśmy, że się dzieje aż tak źle.
To jest cytat z Hamleta.
Znaczy natomiast, tak, natomiast, natomiast e, oczywiście e, prowadziliśmy tam działalność kontrolną, tak, oczywiście planową, która była w dwa tysiące dwunastym roku, która, która nieco wcześniej, która nie wykazała nieprawidłowości o tych, o których dzisiaj tutaj mówimy.
A tu nie hamletyzujemy. Czyli nieco wcześniej przed zatrzymaniem tych osób.
Natomiast były postawione zarzuty przez pana i poszła kontrola doraźna, tak? Ja muszę powiedzieć, że niezapowiedziana kontrola, kontrola, która, która wynikła i muszę powiedzieć, że e, wynikami tej kontroli no, byliśmy zaskoczeni, tak?
Nie zapowiedziana wcześniej, tylko kontrola na prawo.
Bo to była w zasadzie laurka.
Panie wojewodo, dwudziestego stycznia pana ludzie wychodzą, podpisując protokół, że tam jest cacy, no
Że jest ok...
Tak.
może nie do końca, bo w odpowiedzi znajduje się, że jest za mało wieczorków tanecznych i jest nudno, nudno w weekendy.
Tak, dokładnie, tak, taka jest odpowiedź.
Tak, taką, to w odpowiedzi od pana wojewody
No.
Czyli pana pracownicy nie byli specjalnie?
znalazłem. A, a dzień później, a dzień później wjeżdża tam policja i zatrzymuje kierownictwo D P S u.
Pięć osób.
Chwilę później jest zatrzymana pani dyrektor P C P R u, a prokuratura i sąd nie mają wątpliwości, że w tym wypadku niezbędne są aresztowania.
Panie wojewodo, dwudziestego stycznia wychodzą pana ludzie, dwudziestego pierwszego stycznia wchodzi policja.
Tak jest.
Wiem w tej chwili, tak, jak po, posiadam większą wiedzę niż miałem do tej pory, tak, i będę poproszę o, o odpowiedzi,
Wiedzę pan posiadł i co pan z tą wiedzą zrobi? Pocznie.
Ale przecież pan Ziętara do pana pisał rok temu to samo.
jak to wyglądało.
My jako radni złożyliśmy doniesienie do prokuratury o, o, ewentualnym, o ewentualnej możliwości popełnienia przestępstwa przez pana wicestarostę w związku z tym, że zataił tak jak gdyby te informacje, bo ja zażądałam protokołów z poinformowania zarządu oraz notatek służbowych z paniami dyrektorkami, jak mówił, że takie przeprowadził.
Mhm.
Nie dostałam tego, poprosiłam dwa razy podczas sesji, nie dostałam tego i złożyłam na piśmie do pana starosty Tadeusza Korysia prośbę o właśnie przedstawienie mi takich protokołów. Pan starosta odpisał mi, że takich rzeczy nie ma.
Jest krzyżowe zatrudnienie. W jednej placówce pracuje matka, w drugiej placówce powiatowej pracuje ojciec, w trzeciej pracuje dziecko. I w momencie, kiedy matka jest krnąbrna i się przeciwstawia pewnym zachowaniom,
Zwalnia się
Ale to nie,
traci, prac,
dziecko.
ale proszę pani, to się, to się nie nazywa krzyżowe zatrudnienie, tylko to się nazywa sitwa.
traci pracę cała...
Tak.
Traci,
Sitwa.
Sitwa.
i ja jestem na przykład przykładem osoby, która z, w momencie, kiedy się postawiła, no i postawiła się panu wicestaroście, w kwietniu straciłam pracę.
Tak jest.
Byłam kierownikiem Powiatowego Ośrodka Interwencji Powiatowej w Sochaczewie.
Kryzysowy.
Niby miałam umowę do czasu wyboru nowego kierownika, ale miałam tą umowę przez dwa lata. I raptem w momencie, kiedy się okazało, że ja jestem, jak gdyby próbuję pokazać pracę, prawdę, która jest w D P S-ie, tracę pracę z dnia na dzień.
W toku śledztwa, co jest ważne, wyodrębniono trzydzieści wątków dotyczących różnego rodzaju nieprawidłowości. Rzecznik prasowy Prokuratury Okręgowej pani Iwona Śmigielska-Kowalska bardzo uprzejmie na nasze zaproszenie odpowiedziała.
Z tego zebranego materiału wyłania się obraz lokalnej sitwy. To, że takie sitwy istnieją, to nie trzeba odkrywać Ameryki, wystarczy odkryć trochę Polski, tak jak pani program ją odkrywa. Natomiast najgorszą rzeczą jest to, że skargi wtedy, kiedy ktoś się odważy, ktoś wykaże wielką odwagę, bo ja podziwiam pana Ziętarę, podziwiam państwa pracowników, podziwiam panią radną Ulicką za ich odwagę, że przeciwstawili się tej sitwie.
Powiedzieć
I tu się zaczyna prawdziwy polski problem. Otóż, gdy sprawa wychodzi już z tej Polski lokalnej i trafia do tej Polski centralnej, która powinna zapewnić właściwe postępowanie, odbiła się od wojewody, odbiła się od ministra zdrowia ta sprawa. Przykro mi powiedzieć, i to już do siebie biorę jako były prezes N I K u, odbiła się też od Najwyższej Izby Kontroli.
od Najwyższej Izby Kontroli, która...
To nie była właściwa reakcja. Pani redaktor, co w tej chwili powinien dać ten program moim zdaniem? Po pierwsze, ochronę państwu. I o to się
Mhm.
Tak.
ja, ja zwrócę.
Mhm.
Prokuratura musi państwa chronić.
Mhm.
Nie tylko w sprawie karnej, Ale również, również w sprawach cywilnych.
Ci ludzie się tam śmiertelnie boją, te biedne pracownice, te, które były sprzątaczkami, które za własne pieniądze kupowały środki czystości.
Ale pani redaktor, jeżeli się ludzi straszy procesami o sto dwadzieścia tysięcy złotych, no to cóż ci ludzie, to, to jest zastraszanie ewidentne. Państwa tak. przed tym trzeba bronić. Prokuratura powinna, prokuratura
Ale kto broni tych ludzi?
Państwo, państwo.
powinna zadeklarować, że nawet w sprawie cywilnej przyjdzie panu, państwu z pomocą, jeśli do takiej sprawy dojdzie.
No, na to bym nie liczyła pani.
Ja się, ale ja się o to zwrócę i myślę, że w ramach tego programu powinniśmy to uczynić.
Państwo są dla mnie emisariuszami lepszego świata, lepszej Polski. To, że tu jesteście, pokazujecie twarze, jest dla mnie naprawdę wielkim honorem być z wami tutaj.
Tak, bardzo państwa podziwiamy.
Gratuluję wam odwagi. Mam nadzieję, że rozpoczniecie pewien proces, który zmieni nas, Polaków.
Mhm. A ja za parę miesięcy się dowiem, za, sprawdzę w województwie i w starostwie, czy te panie, które dzisiaj były w tym programie, pracują, czy zostały zwolnione.
To, to budzi nadzieję rzeczywiście.
Mamy nadzieję, że te pobrzękiwania prawa w osobach kancelarii odwołają się do istoty prawa, czyli obrony ducha prawa. I w tym wypadku chyba, oczywiście, że to wszystko się jeszcze ma skończyć w sądzie. Miejmy nadzieję, że w taki sposób, że zło będzie ukarane, a dobro nagrodzone. Następna sprawa, którą zaprezentuję dzisiaj,